Witajcie w ogrodzie u babci. Za chwilę pokażę Wam kolejną bylinę, którą ostatnio przesadzałam i pomimo tego przesadzania ona nadal bez problemu kwitnie. A jest to szałwia omszona, roślina wieloletnia, łatwa w uprawie i pięknie wygląda na rabatach z wieloma roślinami. Występuje w paru odmianach, a ja mam kilka z nich. Posadziłam je w różnych częściach mojego ogrodu i zaraz zobaczycie, w którym miejscu wygląda najlepiej oraz opowiem, jak dbam o nią, by kwitła jak najdłużej. Ta rabata jest dosyć duża, a powstała po to, by zmieściło się na niej kilka moich ulubionych roślin. Rosną tutaj liliowce i lilie w różnych odmianach i kolorach, rozchodniki, kocimiętka, a tą byliną, która kwitnie w tej chwili, jest właśnie szałwia omszona. Pierwsze jej sadzonki kupiłam w ubiegłym roku i kwitły tak ładnie i długo, że postanowiłam właśnie dla tej rośliny tę rabatę powiększyć. Szałwia omszona to roślina wieloletnia, bylina. Lubi stanowiska słoneczne i ciepłe, ziemię przepuszczalną i wilgotną i właśnie takie warunki mogę jej u siebie zapewnić. Te sadzonki, które miałam z ubiegłego roku, bardzo dobrze u mnie przezimowały. Jednak miałam ich zbyt mało, stąd wiosną kupiłam od razu takie piękne, dorodne, kwitnące. Gdyż niestety nie mam warunków za bardzo u siebie do wysiewów, a w mojej okolicy można kupić takie piękne, dorodne, kwitnące, czego jestem zwolenniczką. Na tej rabacie ostatnio działo się bardzo dużo, ponieważ szałwie zamieniły się miejscami z liliowcami, a na brzegu posadziłam ostatnio supertunię Vista w odmianie zupełnie białej. I zobaczcie proszę, wszystkie te rośliny, które ostatnio przesadzałam, bardzo dobrze wyglądają, kwitną i dobrze się mają. A ja jestem szczęśliwa, że mam taką kompozycję, która mi najbardziej odpowiada. I jak przesadzam takie rośliny, by one nie odczuły tego, pokazywałam w innym filmiku na moim kanale.
Powoli te szałwie omszone już przekwitają, a gdy zrobią się naprawdę już bardzo nieładne, to je po prostu bardzo mocno przytnę przy ziemi po to, by jeszcze w tym sezonie mogły ponownie zakwitnąć. Przez krótki czas ich nie będzie widać, ale później pojawią się nowe kwiaty, które będą również przepiękne. Moment przycinania pokażę Wam na kolejnym filmiku. A teraz widzicie szałwię omszoną w kolorze różowym. I to są właśnie te sadzonki, które kupiłam rok temu i tak dobrze u mnie przezimowały. Posadziłam je właśnie w tym miejscu, przy kamieniach, by ładniej i ciekawie wyglądały. Dlatego też dokupiłam ostatnio kolejne sadzonki w tej odmianie, by stworzyła się tutaj jedna wielka rzeczka wzdłuż tych kamieni. Nie wiem, czy to widać teraz, czy nie, bo te nowe sadzonki zakwitną dopiero za kilka dni, a są już posadzone. Po drugiej stronie tych okazałych kamieni rosną rozchodniki okazałe w czterech odmianach w ciemnych kolorach. Rosną dosyć wolno, ale myślę, że to taki etap korzeniania, bo potem wystrzelą i będą tutaj wyglądały przepięknie. Mam też u siebie w ogrodzie odmianę szałwi omszonej w białym kolorze, moim oczywiście ulubionym, która także u mnie bardzo dobrze przezimowała. Ponieważ ją przesadzałam w tym sezonie już dwa razy, dlatego jest teraz niska. Ale już wiem, że jeśli nie będę moim ukochanym szałwiom przeszkadzała, to się dobrze ukorzenią i urosną i będą o wiele ładniejsze niż teraz. A mają tutaj bardzo dobre miejsce, ponieważ obok rosną wyższe od nich róże w białych kolorach, a z drugiej strony liliowce, w odmianach oczywiście niewiadomych, ponieważ przesadzając wymieszałam wszystkie sadzonki tak dokładnie, że teraz czekam niecierpliwie na to, co to będzie, jakie odmiany tu się pokażą i czy wszystkie w ogóle zakwitną. Ale to już niedługo, bo widziałam pierwsze pączki liliowców, więc moja niepewność niedługo się skończy. A ja na ten moment bardzo cieszę się z tego, że większość moich roślin ma już swoje miejsca na dłuższy okres czasu. Bo nie mówię, że to są docelowe, ponieważ jak wiecie, w ogrodzie to ciągła zmiana. A jeśli przychodzą do głowy jakieś fajne pomysły, to moim zdaniem trzeba je naprawdę szybko zrealizować. Nie ma na co czekać. Czasami ten spontaniczny pomysł jest o wiele lepszy niż ten bardzo mocno przemyślany.
Od ubiegłego roku mam też w ogrodzie szałwię Caradonna, która dopiero teraz zaczęła kwitnąć i rozrastać się, więc z tego powodu wygląda jeszcze mało efektownie, ale ja już dokupiłam kilka sadzonek w tej odmianie, by to miejsce było wypełnione właśnie tą odmianą. A rośnie też tutaj obok kostrzewa sina o bardzo niebieskich liściach, co powoduje, że ten kątek robi się taki bardzo ciekawy i szczególny. Kostrzewa sina to także młoda roślina, ponieważ wiosną została odmłodzona. Teraz wydaje się, że w tym miejscu jest zbyt mało roślin, ale ja wolę sadzić tak, by każda z roślin miała swobodę rozrastania się. Jakoś nie bardzo lubię sadzić zbyt ciasno, bo wtedy rośliny zabierają sobie i słońce, i wodę, a później się pokładają i nie wygląda to ładnie. Bardzo, bardzo lubię byliny za to, że są roślinami wieloletnimi i raz posadzone mogą być ozdobą w ogrodzie przez kilka lat. Dlatego właśnie tak wiele miejsca teraz przeznaczam na rabatach dla szałwi, ponieważ mają ładne kolory, dosyć długo kwitną, a do tego to kwitnienie powtarzają. Więc już myślę o innych odmianach i powiem nawet, że mam już dla nich miejsce. Te odmiany szałwi, które mam w swoim ogrodzie, bardzo mi się podobają. A jakie wy macie odmiany? Z jakimi roślinami wy posadziliście swoje szałwie? Może coś polecicie, ponieważ jest początek sezonu i jest jeszcze czas na nowe pomysły w ogrodzie, które ja po prostu uwielbiam. A na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w ogrodzie. Dziękuję także za wszystkie subskrypcje, komentarze i lajki. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Pozdrawiam, miłego dnia.